No i czegoś pan rycys tak do mnie, a w mnie usy bolo. Idę się wyryc tam za róg i dopiero przyjść gwarzyć. I ona tak na takim poziomie z panem nie będę godał. Chciałeś pan tanio, to mos pan tanio. He? Co się panu nie podoba? Za kawałek skały my pokleili? A cóż pan myślał, że my się w piwnicy styropian koci? Co? I za darmo panu przywiezę? Miałem takie ścinecki, to panu pokleiłem. Za tę cenę to będzie okej. Bucy z pan jak nie wiem, a mnie bębenki ta dygotają w usach. Młody, weź za mu co powiedz. Przynieś ten worek z cementu, ja mu tu zaraz pokażę, nauczę go rozumu. Tak będzie, siata pójdzie, zaciągniemy i będzie okej. To i tak będzie w zimie. Chcesz pan władować pieniądze, to dzwoń po materiał, że przykleimy nawet trzydziestkę styropian. Nie to tu loto. Starałem się jak mogłem. Jestem młody wczoraj do wieczora wygmerywał z piwnicy styropian. Takie, to co, co miałem, to dołem. Wyrycys tu. Wyryc się tam za rogiem, bo jak nie, to młody ci założy ten z cementu worek na łeb i ja ci tu pokażę zaraz. Cię czepnę, to zobaczysz. Nie ze mną te numery.